Hej, cześć i czołem! Pytacie, skąd się wziąłem? Otóż wziąłem się stąd, skąd zawsze się brałem. I tak się składa, że mam wakacje i trochę mi się nudzi, więc wyjąłem sobie Nexusa i znalazłem taką oto gierkę, którą e, uważam za nieco trudną i zaraz wam ją przedstawię. Ale przedstawię ją wam dlatego, że uważam, że byłoby głupio, gdyby taka ilość gniewu zmarnowała się wypuszczona w przestrzeń moich czterech ścian. Dlatego też witam z tej strony ThePiekarza, a to jest pierwszy odcinek serii Bouncy Ball. Otóż jest to gra mm, na Androida i jest ona bardzo prosta. Wystarczy za pomocą małej żółtej kuleczki, którą widzieliśmy na początku, dotrzeć do, e, do gwiazdek. Zaraz wszystko zobaczycie. Otóż będziemy grali na poziomie hard, bo tak jest trudniej. Na początku mamy tutorial, jak się poruszać, prawda, w grze. Jeśli naciśniemy prawą stronę ekranu, kulka ta na środku przesunie się w prawo i musimy zdobyć nią właśnie mm, prawą gwiazdkę, o, prawda? Nie jest to zbyt trudne. I teraz jak naciśniemy lewą stronę ekranu, przesunie się ona w lewo. Easy. Kulka będzie skakała sama, to jest cała filozofia. Zbierzemy gwiazdki i przechodzimy dalej. Ehm, nie możemy kulką wpaść w dziurę, bo, prawda, zginiemy. Mogę zademonstrować, ale to potem się, prawda, wyjdzie w praniu wszystko. Demonstracja. Mm, pojawiają nam się nowe bloki, czyli takie, prawda, nie wiem, szybo, coś tam, mi się to kojarzy z szybą. One e, znikają, kiedy na nie wskoczymy. O, siup, widać, prawda, zniknęły. I mamy biedę potem, jeśli byśmy chcieli wrócić. No, na przykład teraz. Możemy ich użyć tylko raz. Jak na razie pierwszy właśnie ten odcineczek. Mm, no, świetnie. Chciałem powiedzieć, że będzie prosty i że raczej nie zginę za wiele razy, no ale widać bywa różnie. Jak to bywa, zawsze ktoś musi polamić tym, kimś jestem aktualnie ja. E, o właśnie, pojawiły nam się nowe tutaj niebieskie bloki. Świetnie, niebieskie bloki z trójkącikiem. One wybijają nas nieco wyżej niż, niż kulka sama potrafi, nazwijmy je trampolinami, takimi magicznymi. Pojawiają nam się również kolce, jak to mm, można sobie wymyśleć od razu, kolce pewnie będą nas chciały zabić, dlatego nie będę demonstrował. Hmm, co chciałem powiedzieć? Aha, no pierwszy, pierwszy odcinek nie ma tutaj właściwie żadnych takich powodów do śmiechu z biednego mnie, bo, bo nie ma się nad czym denerwować, bo te poziomy są takie, prawda, zachęcające do grania, są proste, żebyś, wiesz, popatrz sobie, jak to siup, siup tu leci, a potem umrzesz. Mamy coś takiego, To taki ten, ten blok przesuwa nas, znaczy sprawia, że kulka przeczy prawom grawitacji i będzie przesuwała się w prawo bądź w lewo, zależy gdzie wskazuje strzałka, dopóki nie klikniemy w ekran po prostej linii, albo dopóki nie zderzy się z czymś takim, więc rozsądek nakazuje nam zniszczyć pierwsze te bloki i teraz musimy dotrzeć do e, gwiazdki. Taka filozofia. Ojejku, odbija mi się kolacją. Niedobrze. Niedobrze, spadamy, niedobrze. Siup. Siup, siup. No świetnie, great job. I tutaj właśnie w nagrywaniu tego, tego, tego pojawia się pewien problem, ponieważ Nexus, hmm, niezrutowany Nexus nie daje mi możliwości nagrać niczego w prosty... Mhm, tak. Nie daje mi możliwości nagrać tego, co chciałbym nagrać, czyli na przykład Bouncy Ball w żaden prosty sposób, więc używam... Fuck you! Używam e, aparatu, który jest tutaj wycelowany z góry. I, I lepiej to jest nagrywać właśnie w ciemnym pomieszczeniu, tak jak siedzę teraz, prawda, nic nie widzę dookoła. Mm, nawet jakbym chciał pokazać wam mój, e, moją twarzyczkę, to to raczej na ten moment nie będzie możliwe, ale myślę, że to może przetrwać w ten sposób, o ile kiedyś uda mi się coś zrobić. Świetnie, Arek, świetnie. Jak już mogliście zanotować, pojawiają się tutaj z której strony ekranu, jeszcze nie wiem, z której je dodam, dodałem, czasy są nieważne, takie literki, jedna większa od drugiej, druga wynosząca w tym momencie bodajże jeden. I one wskazują, dodałem sobie taki licznik śmierci, ponieważ z czystej mojej ciekawości umysłu analityczno jakiegoś tam upośledzonego innego jestem o shit ciekaw, ile razy można zginąć podczas grania w tą cudowną i prawda grę, która posiada rozbudowaną grafikę i ścieżkę dźwiękową i, i oczywiście yy, jak to się nazywa, fabułę też posiada ta gra niesamowitą. To zależy tylko od kreatywności umysłu, który w nią gra. Ja w sumie to na razie nie widzę żadnej fabuły w tym, więc... O, pojawił nam się taki suwak posuwak Kainoco. Jak widzicie, on się przesuwa. Jeździ sobie od jednego kwadrata kreskowanego do drugiego. Te kwadraty są e, niematerialne, więc jeśli w nie skoczymy, to, to właściwie nic się nie stanie. Możemy je przelecieć dowolną ilość tam tego. Nieważne.
Ale na razie widać wszystko gra prosto i wydaje mi się, że już e, zmierzamy do końca, ponieważ chyba każde e, jakby hmm, nie poziom, a co jest powyżej poziomu. Mm, każdy rozdział tej gry zawiera chyba dwadzieścia jeden poziomów. Teraz, e, jeśli zauważyliście, na początku jesteśmy w podziemiach i te podziemia powoli się kończą, bo nie wiem w sumie, który to już level. Ale, ale zbliżamy się do końca, więc ten odcinek będzie raczej krótki. I, i na pierwszy raz to będzie takie, takie, takie wprowadzenie, ala powiedzenie, przywitanie się. Um, a potem, potem zobaczymy, co dalej. Będzie coraz dłużej, znaczy coraz dłużej dla mnie i coraz trudniej, a potem postaram się to jakoś skrócić w obróbce, bo kto by chciał oglądać miliard godzin robienia tego samego i ginięcia na przykład na pierwszych kolcach. Mi by się nie chciało, dlatego zrobię to według mojego uznania. No. What the f... O. <laughs> Tak, i to jest ostatni poziom właśnie podziemi. Oczywiście bardzo prosty, widać, zaraz zobaczymy, ile razy zginę podczas nagrywania go. I to będzie na ten moment tyle. Zobaczymy się jak najszybciej za niedługo. Czyli może już jutro? Może. Bo chcę to nagrać i zobaczyć, co z tego wyjdzie. I, i może coś jeszcze ponagrywam potem, ale to, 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 to zobaczymy. Świetnie, Arek. Gratulacje. Gratulacje. Debil, w prawo. Uuu, damn. To już jest prawda, widzimy takie brązowe bloki. I to tak z trawką u góry, taki uproszczona wersja Minecrafta. To, to jest już następny rozdział, czyli następny rozdział to jest ziemia, ground. Jeśli widzimy, mamy odblokowany pierwszy poziom, ale do niego przejdziemy mm, następnym razem. O, tutaj jeszcze wam pokażę. To są rozdziały, które są dostępne w grze i właściwie <laughs> tutaj pojawia się... E, co ja to mówiłem przedtem? Sekundę. Fabuła! Fabuła się pojawia tak tutaj. Mm, czyli e, jakby nasza podróż polega na wyjściu z podziemi i oddalaniu się coraz wyżej od naszej planety poprzez Układ Słoneczny i tak dalej, aż w chuj, nie wiadomo gdzie. To jest tyle na dzisiaj. Było mi miło, że mogłem coś zrobić z siebie, wypluć i potem zobaczymy, co będzie dalej. Tak więc see you next time, folks.